Aha. Dobra.
Pani mafię wzięło.
Nie masz pelka?
Nie mam jeszcze. Kurwa. Mm, spowolniło mnie. Może, może, nie wiem. Faktycznie ten nożownik u ciebie wtedy chyba wypali lepiej. Bo tam masz redukcję obrażeń trucizny. No.
A najlepiej by było, żeby to, to, to...
Ja wziąłem tylko medyka, broń, skrzynka i drogę. Dobra, wykrwawiły się te wyrzutki. Ja już mam połowę perka, to widzę, Piotr, trochę brakuje ci do tej połowy.
Nie!
No, bo to musi tam dziabnąć i się szybko ci ładuje per, patrz.
Dla mnie nie, chci, nie chciało, nie chciało mi zadziałać, kurwa, no nie chciał.
No, dwie trzecie. Bo to musi dziabnąć raz, kogoś wykrwawić. Po prostu pewnie nie uderzyłeś kogoś tam. To się czeka, nie, bo ja... Może rzut na taśmę mam dwa może zrobione.
No.
Dobra, i teraz dawaj. Idziemy. Żeby ten pomysł się kurwa nie obudził. Ten drugi. Nie, po prostu wrogowie są po całej mapie tutaj po prostu. Ja mam flesza coś.
Mhm.
Tylko podnieść.
A.
Jaki fart!
Rozje pomiota, Dawid, jak coś.
Jaki fart!
Nie dam rady.
Mówię.
Tu sztucizna to jest za szybka, kurwa, moim zdaniem.
Bo to jest czterokrotny, masz modyfikator czterokrotny, Piotr, i później dwa razy, czyli w sumie osiem.
Mhm.
Usi, o, trucizna, trucizna pierdala ośmiokrotnie.
Wiem.
Super, karty można wymaksować. I mam połowę, no, mam następną kartę na szóstym poziomie urani. Ładnie. I mam L-kę już. Bardzo zauważyli, jakie mam fajne wyzerowanie. L-ko, L-kę tak zwaną. Jakbym miał... Nauka, jakbym był na nauce prawa jazdy <laughs> z L-ką. <laughs> A Dawid, ty jesteś?
No, bo musiałem do tego reseta zrobić.
A, zapomniałem, bo wcześniej nie wyszło. <laughs> O kurwa. Zapominam o tym zerowanie.
Nie, nic się na końcu nie zrespiło.
Wiem, bo tam się nie respi. My też nic nie mieliśmy. To, okiełznałeś to?
No.
Kurwa, Bartek, ty to mnie za dużo robisz. Nie podoba mi się to.
Przez randomami jeszcze.
Ale powtarzali się ucieczkę jakąś pewnie. Bo tam mówiliśmy, że tam był... Ta, zepsucie powtarzali pewnie kilka razy, bo był nieograniczony dewastator pewnie.
No Devastator zwalił tam dwa razy, no.
Też obstawiam. No!
Ale to i tak szybko nam poszło.
A, a następny... O.
No. To i tak szybko. Jest geniusz kolejny.
Bez końca bójka wręcz ale koniec.